Uważam, że szachy są grą dla każdego. Mitem jest stwierdzenie, że tylko inteligentni ludzie, tylko ściśle myślący ludzie, tak, mogą grać w szachy dobrze. Jest to nieprawda. No przede wszystkim praktyka czyni mistrza. Ja osobiście bardzo dużo grałem. Mam bardzo silne jakby poczucie rywalizacji, więc we wszystkim, co robię, staram się być najlepszy. Nazywam się Jan-Krzysztof Duda, jestem arcymistrzem szachowym. Gram w szachy od 5 roku życia. Wygrałem Puchar Świata, co jest moim największym osiągnięciem. W szachy zacząłem grać, jak miałem 5,5 roku. No, była w ogóle śmieszna historia, ponieważ moja mama, zainspirowana niedzielnym przykazaniem, oczywiście w kościele, o talentach, postanowiła znaleźć jakiś we mnie i wtedy próbowałem wielu różnych rzeczy, wielu różnych dyscyplin sportowych, tak jak gimnastyka sportowa, pływanie, tenis ziemny, tenis stołowy. Też trochę w muzyce próbowałem. Wśród tych dyscyplin były również szachy, ponieważ generalnie szachy były znane w mojej rodzinie. Siostra mamy, moja ciocia Czesława Pilarska z domu Grochot była mistrzynią polskiej seniorek w 1991 roku, więc była to znana gra. No i mama zapisała mnie do klubu w mojej rodzinnej Wieliczce, MKS Mos Wieliczka, gdzie miałem szczęście trafić na bardzo dobrego fachowca, można powiedzieć, od dzieci, mojego pierwszego trenera, pana Andrzeja Irlika. No i jakoś zachęcił mnie do tych szachów, że złapałem bakcyla. Nie potrafię powiedzieć dlaczego, po dzień dzisiejszy. Ponieważ tak było, no, trafiony, zatopiony w wieku 5,5 lat. No i pozostało to moją pasją po dzień dzisiejszy. Mam nadzieję, że jeszcze przez długi, długi czas. Treningi, powiedziałbym, w 80% składają się, czy składa się z czysto szachowych rzeczy, czysto szachowy trening, a około 20% jest to trening fizyczny oraz psychologiczny. Może to być zaskakujące dla wielu, że szachiści trenują fizycznie, no ale jeśli się zastanowimy, że przeciętny turniej w szachach klasycznych trwa 11 dni, czyli każdego dnia jest jedna runda, która trwa średnio powiedzmy 5 godzin, tak między 4 a 6, no to chyba jest zrozumiałe. Nie ma oczywiście jakichś wyznaczonych dyscyplin sportowych wskazanych dla szachistów. Każda dyscyplina jest dobra. Raczej są to dyscypliny wytrzymałościowe. Ja osobiście odnajduję się tylko w indywidualnych sportach, więc bieganie i pływanie są dwie moje dominujące aktywności fizyczne. No ale czasami też tam dorzucam trochę siły, trochę siłowni, jeżdżę na rowerze.
Trening taki stricte szachowy, no to jest praca z komputerami, głównie na wysokim poziomie, głównie się patrzy, analizuje debiuty, czyli początkowe ruchy, początkową fazę. Jest to praca, myślę, z punktu widzenia laika szachowego bardzo nudna, bardzo niewdzięczna, ponieważ trzeba sprawdzać konkurencję też, co robi. Pracujemy z silnikami, które sugerują różne ruchy i analizuje się bardzo, bardzo daleko. Często są to tasiemce wręcz wariantowe, tak? Gdzie jeden wariant może mieć nawet 30 ruchów, powiedzmy. A oczywiście jest dużo odgałęzień po drodze, więc często jakieś tam pliki, w sensie analizy w jednym wariancie mogą zawierać około 100 tysięcy ruchów albo coś w tym stylu. I analizowanie takich wariantów to jedno, ale też warto pamiętać, <laughs> co się analizowało, więc no, szachiści tacy wysokiego szczebla, czołówka światowa powtarza wiele godzin dziennie, po prostu, jak się tak wyrażę, wkuwa warianty na pamięć, zapamiętuje je i poświęca to kilka godzin dziennie. W ostatnim czasie moim największym osiągnięciem było wygranie Pucharu Świata. Przez wielu też uważane za największe osiągnięcie polskich szachów po II wojnie światowej. Oprócz wygrania tego bardzo silnego turnieju dał mi przepustkę do turnieju kandydatów, który będzie rozgrywany w drugiej połowie 2022 roku. Żaden polski zawodnik wcześniej nigdy w historii nie dostał się do turnieju kandydatów, więc będę pierwszy. Będę ciężko trenował i bo tylko pierwsze miejsce na tym turnieju się liczy. Gra 8 zawodników z ścisłej czołówki światowej. Zwycięzca tego turnieju gra mecz o tytuł mistrza świata z aktualnym mistrzem świata. On jest 8 lat mistrzem świata, więc czas najwyższy, żebym ktoś go pokonał i najlepiej jak byłbym to ja.